Gościem Nowego Ekranu, właściwie Nowy Ekran jest, jesteśmy gośćmi Bogdana Goczyńskiego, blogera, teraz to już symbolu walki o sprawiedliwość. Bogdanie, byłeś w więzieniu i tutaj muszę cię zapytać, bo mam dysonans poznawczy. Z jednej strony ludzie, którzy, którzy odwiedzali więzienia, mówią, że tam, tam się normalnie stosuje tortury, że tam jest paskudnie. Z drugiej strony agendy rządowe mówią, że polski, polskie więziennictwo, polski system penitencjarny jest nowoczesny, doskonały i, i kara pozbawienia wolności polega tylko i wyłącznie na jej wykonaniu, czyli nic tam się złego nie dzieje. Jak to jest? Jak tam jest?
Ja sam nie byłem świadkiem tortur, natomiast od współwięźniów, współosadzonych trochę słyszałem, co się robi na komendach policji, w jaki sposób uzyskuje się zeznania. Więc no, jedną z takich metod to jest przywiązywanie delikwenta do krat, na przykład wieszanie go za ręce na kratach i traktowanie paralizatorem. Jest to potężny ból. I ludzie często padają, chociaż ten więzień, o którym mi opowiadał, jak, jak go potraktowano paralizatorem, stwierdził, że nie przyznał się do niczego. Natomiast ludzie tak mówią, natomiast prawda jest zapewne inna. Kto inny mówił mi o, o pewnego rodzaju maszynce na korbkę, która powodowała wysokie napięcie, którym porażano e, osobę przesłuchiwaną. Tam było czterdzieści parę voltów czy coś takiego. Przypuszczam, że to był e, induktor e, z polowej centralki z demobilu z lat sześćdziesiątych czy coś takiego. E, Ktoś inny mi z kolei mówił, e, jak wymuszano na nim zeznania poprzez przyduszanie. To polegało na zakładaniu worka plastikowego na głowę i przytrzymywanie tego worka tak do, do momentu, aż człowiek, jak to oni nazwali, odpłynął. Czyli stracił przytomność. Później go przywracano do, do porządku i, i, i procedura może za, zaczynała się z powrotem. Także te metody są stosowane.
To są ubeckie metody.
No są, są ubeckie metody. Ja przypuszczam, Że te metody zawsze będą stosowane, bo jak zauważyłem w tym systemie więziennictwa, to i po jednej, i po drugiej stronie są ludzie o podobnej mentalności. To są dość prymitywne typy, psychopatyczne, rząd, klawisze, strażnicy więzienni. To są na ogół ludzie żądni władzy i chętnie, chętnie tą swoją władzę pokazują. To samo jest z policjantami. Te, tego typu ludzie idą właśnie do służb. Ja pamiętam na przykład, jak byłem wieziony na komendę policji, bo tutaj mnie tajniacy porwali. Stąd to, to nie była umundurowana policja, tylko nieoznakowanym samochodem podjechali. Może zapewne specjalnie, żebym, żebym nie wszedł do domu, bo gdybym zobaczył, że policja, to mógłbym na przykład ich nie wpuścić. No. Ja z byle kim nie rozmawiam, jak wiadomo. Ale w drodze na komendę, no to tam był niejaki, niejaki pan Dąbek, zdaje się nazywał, taki człowiek nie, niewielkiej postury i być może dlatego, że wyglądał tak e, skromnie dość, to starał się pokazać, kim on jest. No, no bluzgi leciały cały czas, wyzywanie ludzi przez okno, ty taki, nie taki, pieprzony, no on używał bardziej dosadnych określeń, geriatryku na, na kierowców, którzy jechali zbyt wolno. Co cholera, święto krowo jesteś, czy co, na kobietę, która, która przechodziła w jakimś centrum handlowym. Może tam nie było pasów, ale to jest centrum handlowe i ludzie przechodzą sobie od sklepu do parkingu i tak dalej. I trzeba się z tym liczyć. On był wielkim policjantem i, i wyzwiska były tam na porządku dziennym. To tak samo zachowują się strażnicy więzienni. Bluzgi, wyzwiska, to jest norma. I więźniowie, i strażnicy więzienni używają tego samego języka. To jest ta sama mentalność. To są, to są typy psychopatyczne.
Jak oceniasz, jak oceniasz, ile osób, co do których są duże wątpliwości, czy zostali skazani słusznie, jest w więzieniach w Polsce? No bo twój przypadek to jest klasyczny, to była pokazówka. Właśnie pokażemy, wsadzimy Goczyńskiego.
To, to była pokazówka, bo ja jestem nękany już od lat. Jedna sprawa się kończy, zaczynają drugą. Na przykład ta sprawa wczorajsza w sądzie, tam jest ciekawa sygnatura z dwa tysiące siódmego roku. No, wydawałoby się, że no, kilka tygodni to powinno wystarczyć sądowi, żeby sprawę rozpatrzyć. Natomiast to jest tak, że sprawa zaczęła, została zaczęta w dwa tysiące siódmym roku. W tym, w tym czekała, jak się skończyły inne sprawy, był wyrok, no to zaczynali tą sprawę, ta sprawa się skończy, pewnie coś innego wymyślą.
I czekała.
Chodzi o e, ciągłe nękanie człowieka, żeby nie mógł e, prowadzić normalnego życia, żeby nie mógł zarabiać pieniędzy, wychowywać dzieci i cieszyć się, się swobodą i, i życiem. Chodzi o zaszczucie. I oni tak robią. Przykładem jest sprawa Leppera, Andrzeja Leppera, no, który yy, niby popełnił samobójstwo, ale on ciągle był nękany yy, coraz to głupszymi procesami sądowymi właśnie w ten sam sposób.
No ale jeżeli aparat, który, który jest wymierzony przeciwko społeczeństwu, yy, więc jest z definicji niewiarygodny, mówi, że to było samobójstwo, to, to, to jest, to jest powód, żeby temu nie wierzyć.
I, i no to widać, widać było, tak, widać było po sposobie, w jaki prowadzono dochodzenie. Z góry było już stwierdzone nawet przed śledztwem, że było to samobójstwo, śledztwo szybko zamknięto. No to
Media mainstreamu pierwszy komunikat, jaki dał, Andrzej Lepper popełnił samobójstwo.
no, media mainstreamu są kompletnie niewiarygodne, jest tam potężna cenzura. I no byłem na kilku konferencjach prasowych z wysokimi oficjelami reżimu, to znaczy z ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym. I, i widać było, że media nigdy nie zadają dociekliwych pytań. Kiedyś, zdaje się, dawałem ci odsłuchać moje pytania na konferencji prasowej, więc pytałem się na przykład pana Kwiatkowskiego, ówczesnego ministra sprawiedliwości, o, o koordynowanie fabrykowania oskarżeń w sprawach rodzinnych, bo wyraźnie jest to koordynowane.
Tak.
Na pewno są zalecenia w kierunku rozbijania rodzin, bo, bo to się robi z całą premedytacją. Natomiast ze strony mediów głównego nurtu ja nie słyszałem takich dociekliwych pytań. Na ogół jakieś powierzchowne pytania odnośnie katastrofy smoleńskiej były, czy coś takiego, ale, ale tam nie było żadnej dociekliwości.
Bogdanie, bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Serdeczne dzięki.
I gratuluję, że udało Ci się przetrwać.
No chciałbym, żeby to się wszystko zakończyło. Ja już jestem piekielnie zmęczony tym wszystkim. Może się uda to zakończyć. Chciałbym przede wszystkim, żeby moje córki tutaj wróciły. Do tego domu, który ciągle na nie czeka. Ich pokoje są wysprzątane, gotowe na ich przyjęcie w każdym momencie. I tak dzieje się już siódmy rok. Może się kiedyś doczekam.
Myślę, że się doczekasz. Myślę, że Twoje córki w końcu zaczną szukać w internecie i zobaczą, jak ta Twoja sprawa wyglądała naprawdę.
Jeśli przypadkiem oglądają ten film, to chciałbym im przekazać moje pozdrowienia i powiedzieć, że czekam na nie cały czas.